Zapraszamy na cykl wywiadów z Agnieszką Kostrzewą, która opowie Wam, dlaczego warto zamieszkać w Marbelli, jak wygląda życie na Costa del Sol oraz na co warto zwrócić uwagę przy zakupie nieruchomości w tym wyjątkowym zakątku Hiszpanii. Agnes Inversiones jako firma oferujemy bardzo szeroki wachlarz usług, dlatego że jesteśmy przez cały proces poszukiwań nieruchomości, tak aby dopasować i znaleźć tą wymarzoną nieruchomość, którą Państwo chcecie zakupić. Przez cały proces zakupu dalej, łącznie z kredytowaniem. Jeżeli chcecie Państwo zrobić remont, my również pomagamy w remoncie. Jesteśmy z Państwem na każdym etapie. Dalej, jeżeli Państwo już jesteście właścicielami i chcecie wynajmować, to również mamy usługi wynajmu. Jeżeli chcecie Państwo tylko i wyłącznie korzystać sami, a chcecie, abyście Państwo przyjeżdżali na gotowe i nie chcecie, aby ta nieruchomość była kolejnym bólem głowy, bo macie Państwo kilka nieruchomości już w Polsce, my zajmujemy się zarządzaniem. Także tutaj jest bardzo szeroki wachlarz usług, jak i również na przykład remont domu, czy zakup działki, gdzie chcecie Państwo wbudować to wszystko od zera. Także jesteśmy praktycznie na każdym etapie. I tutaj oczywiście pracuje na to bardzo duży zespół fantastycznych osób. Jest nas dzisiaj w sumie 10 fantastycznych kobiet, którym jestem bardzo wdzięczna, bo bez nich tak naprawdę firma by nie zaszła tak daleko, gdzie jesteśmy dzisiaj. Tutaj Paulinie bardzo też dziękuję, bo jest ze mną praktycznie od początku firmy. I myślę, że to, co jest też fajne, że oprócz tego, że mamy tak szeroki wachlarz usług, to z klientami nie tracimy kontaktu przez lata, bo praktycznie dzięki czy grze w golfa, czy jazdy na nartach, czy wspólnych wypadów gdzieś tam na plażę, to te relacje są podtrzymywane i my tych ludzi znamy, wiemy, co się u nich w domu dzieje, oni wiedzą, co się u nas w domu dzieje i to też jest chyba taka wartość, która jest w ogóle no, nieprzeliczalna na żadne pieniądze, która nam daje bardzo dużo energii takiej i chęci do działania.